Naszym zadaniem jest to, żeby przygotować tak młodzież, żeby byli krok do przodu przed konkurencją. No i oczywiście nam bardzo zależy na tym, żeby to nasi mieszkańcy zdobywali te zawody, które są lepiej płatnymi zawodami niż jakieś podobne. Warto wykorzystać tą szansę.
Tutaj mamy nieprzypadkowo uczniów klas siódmych, ósmych szkoły podstawowej, dlatego że to jest ten moment, kiedy uczniowie wybierają dalszą ścieżkę zawodową i dzisiejsze zajęcia mają im pokazać, że warto się zainteresować morską energetyką wiatrową, że to jest atrakcyjny kierunek do rozwoju dalszego. Być może mogą pomyśleć o dalszej karierze zawodowej w tym sektorze, w tej branży. Są to atrakcyjne zarobki, są to elastyczne, powiedziałabym, warunki pracy. Także wszystko to, co młodzież lubi dzisiaj. Dlatego jesteśmy tutaj i chcemy młodzieży zaszczepić tę pasję do tej zielonej energetyki.
Pytania, które adresowane są do nas, tematy, które podnoszone są w czasie warsztatów, odnoszą się do takich fascynujących i pobudzających wyobraźnię informacji, jak na przykład to, w jaki sposób działają morskie farmy wiatrowe, jak z wiatru produkowana jest energia. Na pewno fascynujące są wszystkie te elementy związane z nowoczesną technologią, z jej skalą. Uświadomienie sobie, że turbina wiatrowa, morska turbina wiatrowa jest wyższa niż Pałac Kultury i Nauki, niewiele niższa niż wieża Eiffla.
Na zasadzie właśnie chociażby naszej szkoły, naszej młodzieży mamy im możliwość pokazania, że są inne drogi, które mogą im pomóc też i w przyszłości, by swoją karierę zawodową właśnie wiązać z morską energetyką wiatrową.
Mamy w szkole kierunki technik odnawialnych źródeł energii i jest to kierunek, który wymaga odpowiedniej promocji i zainteresowania wśród młodych ludzi w szerokim zakresie. Uświadomienie, jak ważne jest pozyskiwanie energii ze źródeł odnawialnych.
Myślę, że to jest fajna praca na przyszłość.
Dowiedziałem się w ogóle, jak to działa z tą energią wiatrową, bo dokładnie w sumie tego nie zrozumiałem wcześniej przed tymi zajęciami.
Edukować na ten temat się jest warto, bo widać, że to jest potrzebne. Na przykład na Bałtyku myślę, że miejsce do wykorzystania jest dobrze. No na morzu wieje mocniej właśnie. Myślę, że wykorzystanie miejsca będzie najlepsze niż tak na lądzie.
Opowiadania, jak to działa, i potem według mnie najfajniejsze było, jak składaliśmy sami te wiatraki.
Energia, która jest w ten sposób pozyskiwana, na pewno jest przydatna i potrzebna, patrząc na naszą sytuację, no, na globalne ocieplenie i tak dalej. I jak chodzi, żeby umieścić się na Bałtyku, to ogólnie jest to dobry pomysł, też słyszałam, że inne kraje już mają takie właśnie.
Chcieliśmy z kolegami zrobić takie doświadczenie, żeby spróbować trzy wiatraki naraz zrobić. Ale tak poniekąd się udało, poniekąd nie.
Sprawdzaliśmy, pod jakim kątem, jak wiatr będzie wiać, to jak będą się kręcić wtedy.
Ja się dowiedziałam, że siła wiatru i kąt nachylenia jest bardzo ważny, żeby zasilić turbinę. Ogólnie takie zajęcia właśnie bardziej interaktywne, jak to wszystko pokazać, zbudować.
Jeden obrót takiej turbiny, takiego wirnika wytwarza prąd dla rodziny na 4 dni, a 10 pracy takiej turbiny to prąd dla gospodarstwa domowego na cały rok.
No są bardzo ciekawe. To było akurat fajne takie pokazanie, jak coś można samemu zbudować, jak to działa, co trzeba zmienić, żeby było po prostu, żeby były lepsze wyniki.
Ten projekt Pomorskiego Centrum realizujemy wspólnie z naszymi partnerami. To kolejny projekt z nimi, z Polenergią, z Equinorem. Bardzo się cieszymy, że to jest kolejna inicjatywa. Wychodzimy szerzej, wychodzimy poza Rumię, wychodzimy na powiat słupski, lęborski. Także ten projekt zatacza szersze kręgi, tak jak i Pomorskie Centrum się rozwija od kilku lat.
To jest naprawdę świetny kierunek i ja nie wyobrażam sobie, żeby nasza młodzież nie wiedziała. Ja jestem przeszczęśliwy, że mieszkańcy Rumi będą ten temat chyba najlepiej znali, bo tych prac w Rumi się odbywa, ale tak jak była mowa już wcześniej, my wchodzimy znacznie, znacznie szerzej na inne powiaty, inne miasta i wspieramy rozlewanie się tych informacji.